Dzień dobry Pani, nazywam się Agnieszka Pajączkowska i jestem artystką zaproszoną przez Centrum Kultury i Sztuki ze Starego Sącza. Chciałabym Pani zadać jedno pytanie. Czy mogę zająć chwilę?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło móc przedstawić Państwu nasz nowy projekt. Najpierw jeszcze przedstawię siebie, bo niekoniecznie mieliśmy wcześniej taką możliwość, żeby się poznać i mieć takie spotkanie poprzez media z mieszkańcami Starego Sącza. Nazywam się Małgorzata Kaczmarska i jestem dyrektorem artystycznym nowej instytucji Galerii Sztuki Współczesnej IMO, która powstaje w Starym Sączu. Będzie częścią instytucji, którą już Państwo bardzo dobrze znają z bardzo wielu inicjatyw kulturalnych w Starym Sączu, Centrum Kultury i Sztuki imienia Ady Sari. Nowy budynek skończył się budować, nowy budynek tej instytucji i w środku bardzo wielki fragment tej przestrzeni, kubatury budynku zajmuje wspaniała przestrzeń przeznaczona na galerię IMO. Ja w listopadzie stanęłam do konkursu na kuratora tej galerii. Miałam szczęście, że ten konkurs wygrałam i zostałam kuratorem galerii i pierwszą wystawą kuratorską, którą proponuję, to jest wystawa, która jest przedmiotem dzisiejszego naszego spotkania. I ta wystawa jest pierwszą wystawą, która będzie realizowała program galerii, który zaproponowałam. Program, który będzie skierowany do mieszkańców Starego Sącza i Sądecczyzny. Będzie pokazywał, że sztuka współczesna to są ludzie, mieszkańcy Starego Sącza także. Będzie pokazywał związki pomiędzy sztuką współczesną a człowiekiem. I będzie pokazywał te najnowsze trendy w sztuce współczesnej związane ze społecznością lokalną. I od tego zaczynamy. Pierwsza wystawa kuratorska, która będzie prezentowana w Galerii IMO, nosi tytuł Inicjatorzy i użytkownicy. Inicjatorzy to w tym wypadku artyści, użytkownicy to społeczność lokalna. Ta wystawa korzeniami sięga nurtów w sztuce współczesnej, które w języku angielskim nazywają się New Genre Public Art, czyli nowy rodzaj sztuki publicznej. Jaki nowy rodzaj sztuki publicznej? Takiej, w której mamy do czynienia z artystami społeczności lokalnych. Artystami, którzy we współpracy ze społecznością lokalną Przygotowują projekt i realizują coś wspólnie. Dzięki społeczności lokalnej, ale także dzięki swojemu doświadczeniu, swojej wiedzy, swoim pomysłom, ale niezbędnym elementem jest aktywność społeczności lokalnej i tworzą coś razem, wspólnie. Ten charakter społeczności lokalnej bardzo wyraźnie wpływa na powstające dzieło. Jest istotnym elementem i rysem tego powstającego dzieła. Także ta sztuka, która jest sztuką jak najbardziej współczesną, o charakterze międzynarodowym, jest też bardzo silnie powiązana z lokalnością. I na wystawie, którą planujemy, inicjatorzy i użytkownicy, która będzie pokazywana w Starym Sączu, będziemy mieli kontekst światowy, bo będą pokazane przykłady dzieł artystów polskich, ale znanych od dawna na międzynarodowej scenie artystycznej, bo będą to prace między innymi Krzysztofa Wodiczko, który jest szalenie znanym artystą na całym świecie, pracującym głównie poza granicami Polski i podejmującymi tematy trudne, związane ze społecznością lokalną, trudne, problematyczne, i poprzez sztukę on pomaga społecznościom lokalnym oraz pomaga upublicznić problem, który dana społeczność lokalna ma. Oraz pokażemy też pracę Pawła Althamera, artysty, który bardziej, też artysta międzynarodowy, o międzynarodowej sławie, ale bardziej skupiony na społecznościach związanych z społecznościach zlokalizowanych w Polsce. I pokażemy jego jedną pracę, którą zrealizował w Warszawie, na terenie osiedla Bródno, która mogła się zostać zrealizowana wyłącznie dzięki współpracy ze społecznością lokalną, która się zaangażowała. Nie wiadomo było, jaki będzie efekt końcowy, ale ci wszyscy ludzie, którzy się zaangażowali, zaangażowali się dlatego, że poprosił ich o to artysta. Nikt nie wiedział, jaki będzie efekt końcowy, czy uda się to zrealizować, nikt nikogo nie znał, a ta społeczność dzięki współpracy z artystą, dzięki chęci współpracy udało jej się zintegrować i stworzyć dzieło. Ta praca została zrealizowana w 2000 roku. Jest przykładem takiego spektakularnego działania współpracy artysty społeczności lokalnych ze społecznością lokalną, której efektem jest integracja społeczności. I to jest taki lokalny przykład ciekawy. I do Starego Sącza w związku z wystawą Inicjatorzy i Użytkownicy zaprosiliśmy dwie artystki, które poruszają się w troszkę innych mediach, czyli takich technikach artystycznych. Pierwsza artystka, która odwiedzi Stary Sącz i już tu jest obok nas, <laughs> już ją prezentuję, to jest pani Agnieszka Pajączkowska, która Przeprowadziła bardzo wiele ciekawych projektów, które są też dobrze opisane i można o nich więcej poczytać między innymi w internecie. Otrzymała też wiele nagród i jej praca jest skierowana wyłącznie na społeczność lokalną. Choć jeśli szukamy jakiegoś medium, którym można ją scharakteryzować, to jest ta fotografia. I pani Agnieszka Pajączkowska poznaje różne osoby z różnych regionów, po których się, zresztą za chwileczkę opowiem może sama, które wybiera na obszary swoich badań i we współpracy z osobami, które napotyka na swojej drodze, tworzy bardzo ciekawe portrety społeczności. Także może przekażę teraz głos pani Agnieszce Pajączkowskiej. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście jest tak, że ja jestem artystką, ale do działania artystycznego zapraszam mieszkańców, a w szczególności mieszkanki Starego Sącza, bo mam takie przekonanie, że ta sztuka współczesna, którą my się chcemy tutaj zajmować, to nie jest nawet sztuka o ludziach czy dla ludzi, ale tworzona wspólnie z ludźmi. Z ludźmi, którzy nie muszą być artystami i artystkami, ale którzy mogą w ramach działania przeze mnie zaprojektowanego podzielić się swoimi historiami, swoimi przekonaniami, swoimi poglądami, swoimi opowieściami. Rzeczywiście takim narzędziem, którym ja się lubię posługiwać, jest fotografia. Używam fotografii zawsze w taki sposób, aby osoby, z którymi się spotykam, wyraziły zgodę, wiedziały, co zostanie sfotografowane, żeby to one właściwie też kreowały to, co powstanie ostatecznie na fotografii. Ale takim narzędziem, które jest też dla mnie ważne, czy medium, jest słowo i historie mówione, opowieści. Opowieści, które we wspólnie z obrazami fotograficznymi mogą ułożyć się w taką, no właśnie, wizualną historię, którą zaprezentujemy na wystawie. I rzeczywiście miałam to doświadczenie i mam to doświadczenie, że różnego rodzaju działania prowadziłam już z różnymi społecznościami. Jestem z wykształcenia kulturoznawczynią i kiedy studiowałam, istniał taki kierunek jak animacja kultury, który aktualnie przekształcił się w sztuki społeczne, co dokładnie oznacza to, o czym powiedziała pani Małgorzata, czyli jestem osobą, która próbuje stworzyć sytuacje, do których zapraszam mieszkańców i mieszkanki, którzy mają ochotę, rzecz jasna, dołączyć do tego działania i wspólnie z nimi w toku rozmowy, spotkania zbieram informacje, zbieram ich wypowiedzi, zbieram to, co wskażą, że jest dla nich ważne. I dokumentuję to fotograficznie, tekstowo, także pewnie będę nagrywała wypowiedzi.
I przyjechałam do Starego Sącza 2 dni temu. Jestem tutaj pierwszy raz, więc rzeczywiście to jest taka sytuacja jak z Pawłem Althamerem, to znaczy nie znam tutaj nikogo, nie jestem stąd, jestem tutaj gościem i szukam osób, które, szczególnie kobiet, które zechciałyby mi trochę opowiedzieć, trochę uchylić mi drzwi do swojego świata i opowiedzieć o tym, jak myślą i co czują. Jestem tutaj przez 2 tygodnie. To jest i dużo, i mało. <laughs> To jest mało, biorąc pod uwagę, że rozmawiamy o mieście i gminie, bo jak tylko dostałam zaproszenie do tego, żeby działać w Starym Sączu, pomyślałam, no dobra, mamy tutaj miasto, od razu sprawdziłam, około 9 tysięcy mieszkańców, ale to jest też gmina. To jest rozległa gmina, a ja w swoich różnych wcześniejszych doświadczeniach działałam i działam na terenach wiejskich, we wsiach, bo mam takie przekonanie, że mieszkańcy i mieszkanki wsi to są te osoby, które rzadziej mają okazję bycia wysłuchanymi, mają rzadziej okazję do tego, żeby opowiedzieć o sobie i siebie zobaczyć w instytucjach publicznych, swoje życie, swoje historie, swoje opowieści, swoje przekonania. Dlatego kiedy otrzymałam to zaproszenie, pomyślałam, tu jest 15 wiosek. <laughs> To jest 15 wiosek oczywiście bardzo różnych, większych i mniejszych. I już wczoraj miałam okazję odwiedzić 3 z nich, zapraszając mieszkanki gminy Stary Sącz do tego, żeby się ze mną spotkały i odpowiedziały na jedno pytanie, które chciałabym zadać wszystkim nim, które zgodzą się ze mną spotkać. To jest jedno i to samo pytanie, które tutaj ze sobą przywiozłam i które jest pytaniem skierowanym do kobiet. Do kobiet jako tych osób, które także rzadziej istnieją w przestrzeni publicznej, rzadziej pełnią funkcje publiczne, rzadziej są zapamiętane przez historię, rzadziej ich głos wybrzmiewa mocno, a jednocześnie są szalenie ważne dla tego, co nazywamy społecznością lokalną i na nich bardzo wiele też aktywności lokalnej, że tak powiem, stoi. Takim punktem wyjścia też do tego, żeby zaprosić kobiety, jest dla mnie patronka miasta. I to z czasów, kiedy nie była jeszcze świętą, tylko z czasów, kiedy była polityczką, kiedy była aktywnie działającą w regionie, wpływową, bardzo niezależną osobą, kobietą, która wprowadziła tutaj liczne zmiany i która działała bardzo rozważnie, a jednocześnie, no właśnie, niezależnie. Interesuje mnie ona jako postać silnej osobowości, która rzecz jasna w tej chwili jest też bardzo ważną patronką Starego Sącza jako święta.
Dla mnie ważny jest ten jej aspekt z czasu, kiedy świętą jeszcze nie została ogłoszona. I zastanawiam się, w jaki sposób to dziedzictwo Kingi jako właśnie niezależnej, działającej, silnej kobiety, jak ono brzmi, jak ono działa, jak ono funkcjonuje w życiu kobiet na terenie gminy Stary Sącz. Póki co udało mi się odwiedzić trzy wsie. Spotkałam się na razie z sołtyskami, z osobami, które są rozpoznawalne w społecznościach lokalnych tych wsi. I przedstawiając się tak, jak się dzisiaj Państwu przedstawiam, szukam informacji o tym, kto chciałby się ze mną spotkać i kto chciałby ze mną porozmawiać. To są spotkania 1 na 1. To nie jest sytuacja, że za mną jest <laughs> jakaś wielka ekipa filmowa albo duże grono osób. Ja się spotykam indywidualnie, indywidualnie rozmawiam. Poza tym, że liczę na taką metodę podawania ręki, to znaczy licząc, że poznając pierwszą osobę, być może zostanę skierowana do następnych, to przygotowałam także plakat, który rozwieszam na tablicach ogłoszeniowych, na tablicach sołeckich we wsiach. Powiesiłam też ten plakat w kilku miejscach w Starym Sączu. Pewnie będzie się pojawiał jeszcze w kilku innych, bo to jest bardzo proste zaproszenie, którym ja się chciałam przedstawić i powiedzieć, że szukam kobiet z terenu gminy Stary Sącz w każdym wieku, od nastolatki do seniorki, którym chciałabym zadać jedno pytanie. I chciałabym zebrać odpowiedzi szczere, różnorodne, często może złożone, często może proste. Chciałabym je dokumentować tekstowo i fotograficznie, po to, żeby wspólnie z kobietami, które odpowiedzą na moje zaproszenie, przygotować dzieło sztuki. Dzieło sztuki, które zaprezentujemy na wystawie w Galerii IMO niebawem. Tak, i to jest, proszę Państwa, jednocześnie zaproszenie. <laughs> Zaproszenie do tego, żeby korzystając z tych informacji, które znajdą Państwo na stronach internetowych Galerii IMO, na plakatach, to jest też podany mój numer telefonu, można dzwonić i dawać znać, że są Panie gotowe do tego, żeby się ze mną spotkać. Jestem w Starym Sączu na razie do 20 czerwca. Zobaczymy, czy dłużej. Na razie to jest data mojego pobytu.
Ja może dodam, że to jest także zaleta, tak mi się wydaje, że Agnieszka Pajączkowska jeszcze tutaj nigdy nie była, bo rzeczywiście ma takie świeże spojrzenie i równocześnie bazując na swoim dotychczasowym doświadczeniu właśnie zwraca uwagę na to, czym się odróżnia Sądecczyzna od pozostałych regionów, więc to akurat uważam za plus. Przy okazji też dodam, bo takie pytanie może się od razu narodzić, no dlaczego kobiety? <laughs> Otóż artystka ma swoją metodę działania, ma pełną wolność. Jeśli zwróciła uwagę na tą część społeczności, to jak najbardziej realizuje projekt, który uważa za właściwy kierunek ze względu na swoje doświadczenia, swój sposób widzenia, patrzenia na tą społeczność. Zanim tu przyjechała, prowadziła też badania wcześniej, jakby z daleka, na bazie materiałów. My zaprosiliśmy do współpracy jeszcze jedną artystkę, Karolinę Bregułę, której językiem artystycznym jest z kolei film. Ona specjalizuje się w filmie społecznym. I możliwe, że Karolina Breguła rozszerzy swoje spojrzenie. <laughs>
O mężczyznę.
Nie narzucamy. No, na tym to też polega, że to artysta poprzez swoją wrażliwość, poprzez swoje wyczucie, swoje też doświadczenie, swój sposób działania realizuje pracę ze społecznością lokalną. Zobaczymy, <laughs> w którym kierunku Karolina Breguła się spojrzy <laughs> jako artystka. Natomiast bardzo nam zależy, żeby w związku z tym na odpowiedź, na zapytanie, na zaproszenie Agnieszki Pajączkowskiej, żeby rzeczywiście, jeśli którakolwiek mieszkanka Starego Sącza i okolic miałaby ochotę się spotkać <laughs> i odpowiedzieć na to jedno pytanie, w ogóle opowiedzieć o sobie, byłoby fantastycznie, gdyby zadzwoniła na <laughs> numer telefonu, czy ja go mogę podać tak publicznie, 506 090 915 w tych najbliższym czasie, w najbliższych dniach i może zechce się podzielić z rozmową.
Numer podany. Tak, oczywiście.
<laughs>
Proszę się nie zniechęcać, jeżeli będę poza zasięgiem, bo to się tutaj <laughs> często zdarza i to też jest moje odkrycie ostatnich dni.
Będzie nam bardzo miło, tym bardziej, że to jest w ramach działania artystycznego związanego ze sztuką współczesną, która w formie no bardzo, bardzo międzynarodowej, ale jednak lokalnej pojawia się tutaj właśnie za pomocą obecności Agnieszki Pajączkowskiej, a później efekty tych działań będą widoczne w nowym, wspaniałym miejscu, no budowanym dzięki mieszkańcom Starego Sącza i Sądecczyzny również. Także będzie można zobaczyć też efekty tych działań i zostawić jakiś ślad od razu na pierwszej wystawie organizowanej w Galerii IMO w ramach tego kierunku wystawienniczego, którym się chcemy zająć, czyli New Germ Public Art. Także zapraszamy serdecznie do kontaktu.
I proszę.
A i tylko chciałam dodać, że mam taką nadzieję i takie marzenie, że na wernisażu tej wystawy poza gośćmi z Starego Sącza, Nowego Sącza, Krakowa, Warszawy i całego świata będą też osoby ze Skrudziny, z Gołkowic, z Myślca, z Mostków, <laughs> z Popowic, z Woli Kroguleckiej i jakby z tych wsi, które tworzą też społeczność gminy. I mam taką nadzieję, że te osoby wchodząc w przepiękne i super nowoczesne wnętrza galerii poczują, że to jest miejsce, które jest dla nich, o nich i w których oni, one opowiadają też o sobie i swojej historii.
Jeszcze dodam, że na wernisaż obowiązkowo. <laughs> Natomiast zapraszamy też nie tylko na wernisaż, ale i na wszystkie imprezy i wydarzenia, które będziemy organizować w ramach funkcjonowania Galerii Sztuki Współczesnej IMO. Wydarzenia, wernisaże, wystawy. Proszę, zapraszam, żeby przychodzić. No, mamy nadzieję zatem, że o sobie chętnie wszyscy zobaczą wystawę, ale także pokażą ją znajomym, <laughs> przedstawią osobiście będąc, ale za pomocą mediów społecznościowych, wyślą informacje, zaproszenia. No to miejsce jest dla mieszkańców Starego Sącza i Sądecczyzny, ale poprzez sztukę współczesną ma szansę stać się miejscem międzynarodowym.
Dzień dobry Pani, nazywam się Agnieszka Pajączkowska i jestem artystką zaproszoną przez Centrum Kultury i Sztuki ze Starego Sącza. Chciałabym Pani zadać jedno pytanie. Czy mogę zająć chwilę?